Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj dwudziestego drugiego grudnia. Już święta praktycznie tuż, tuż. Dzisiaj kolejny dzień zdrapmasów i mam kasę od Mikołaja z numerem trzydziestym. Yy, Superlinię z numerem siódmym. Dawno nie drapałem. Cash Royal <clears throat> też dawno nie drapałem z numerem dziewiątym. Co jest? O, jest Rózia. Chomiczek Rózia. <laughs> Wziąłem go tak. Dobra, na szczęście, że może przyniesie, ale mi tu zaczyna zżerać zdrapki. Numerem trzecim krzyżówka. Na razie są jedno słowo. Gdzie to było? Nie wiem. Tu pierwsze jest Udo i Nysa, dwa i jedno gdzieś, ach tu, drugiej, Ada. I Paradiso wróciło. Nie wiem, coś mnie tak tknęło, mówię, a czwórka, numer cztery. Może coś będzie w końcu. No ale zobaczymy, czy coś tu da. No i oczywiście nasza, nasz świąteczny kalendarz. Będziemy drapać dwadzieścia dwa. Co jest? Hej, szczęście przyniesiesz czy nie? Tu, wejdź. Yy, numer dwadzieścia dwa. To co my mamy pod numerem dwadzieścia dwa? Mamy go tutaj. I lecimy. Kurczę, już takie podziurawione wszystko, że nie pytać. O, jakaś buteleczka. Może coś do picia? Raczej nie. <laughs> Kurczę, jak to wyciągnąć? Tu. Co to jest? Shower żel. Żel. Do czego? Nie wiem. Może do włosów. Postawię sobie irokeza. Taki żelek. Fajny. Super. Chociaż raz buteleczka <laughs> jakaś się pojawiła. Dobra. Hej, gdzie ty tam wchodzisz? Gdzie ty wchodzisz? No. Zamknę cię i otworzymy dwudziestego trzeciego i będzie chomik. <laughs> Dobra. Uciekaj. Odstawiamy. I zaczynamy drapanie. Chomiczek. Rózia.
Przyniesie szczęście czy nie? No przyniosła szczęście, bo jest druga gwiazdka. No patrzcie. Rózia przyniosła szczęście. Mamy drugą gwiazdkę pod dwadzieścia dwa, dziesięć złotych. Dobrze już. I pod trzynastką mamy dziesięć i pod dwadzieścia dwa dziesięć, czyli mamy dwadzieścia. A może jeszcze coś się pojawi. Jeszcze dwa zostały okienka. I bonus, i, i bonus, i druga gra. Dobrze, mamy dyszkę następną. Dobrze, brawo. No dobrze, już, Ruzik. No to mamy Mikołaja. Zobaczymy, co mamy u Mikołaja. Przyniesie szczęście, Rózia? W pierwszej zdrapce przyniosłaś szczęście. Jak się z tej klateczki wyciągnąłem. Sobie biegasz na wolności. No, często sobie tak biega. dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, dziewięć, dziewiętnaście. No to lecimy dalej. I mamy siedem, cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzynaście, jedenaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, siedemnaście i dwadzieścia jeden. No tutaj niestety nie ma nic. R O. Dobrze. Czyli przegrana. To lecimy z liniami. Na razie nic się nie pojawiło. I mamy co? Krab. Trochę się teraz rozpogodziło, ale jeszcze pół godziny temu to była masakra. Tak było ciemno, lało, a wieje, a dopiero ma wiać. Z tego, co tam ostrzeżenie przyszło. Okularów chyba nie ma. Jutro śnieżyce mają być. Łódź. A w niedzielę już deszcz. Pogoda wariuje całkowicie. Co my tu mamy? To. Żebym się tutaj nie zagalopował. Dobra. Mamy gwiazdę. Tutaj mamy gwiazdę, ale na razie to nic nie daje. Brakuje, brakuje. Wentylator. Czy mamy wentylator? Tu jeszcze gwiazda była. Dobra. Klucz, klucza nie widzę. Nie, jest tu. Ale też nic nie daje. I ostatni, przedostatni. Popcorn. Popcornu mamy dwa, ale też nic.
I nie ma. I papuszki. Papcie znaczy się. No niestety będzie przegrana. A R T. A R T. Dobra. Przerąbana druga za pięć. Rózia. No to lecimy z Royalem. Przejdź. Tam sobie pobiegaj. Dawno nie drapałem. trzydzieści cztery, pięćdziesiąt sześć. Cash Royal to już huh, naprawdę dawno nie drapałem. Chyba tylko premierę miałem i nic tam nie było. I z tego co pamiętam, bo nie przypominam sobie, żebym coś tu wygrał. Szukamy monet i diamentu i liczb. Dobrze, już. trzydzieści dwa. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia jeden. trzydzieści siedem. pięćdziesiąt osiem. czterdzieści siedem. Ale brudzi to. trzydzieści trzy. pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt cztery. dwadzieścia trzy. trzydzieści dziewięć. czterdzieści osiem. pięćdziesiąt siedem. Wszystko obok. trzynaście. szesnaście. trzydzieści sześć. czterdzieści pięć. czterdzieści sześć. Akurat nie mamy. czterdzieści cztery nie mamy i pięćdziesiąt dwa obok. Tu już chyba nic nie ma. Czyli przegrane. Przegrane. Gdzie to są kontrolne? Pewno znowu tak. G. Jakbym coś przeoczył, bo to ze mną różnie bywa. F. Dobrze, nie przeoczyłem, czyli też pusta. Hm. No to pięknie na razie idzie. I co my tu mamy? Paradiso. Lecimy z tym Paradiso. Co jeszcze nic tu nie wygrałem. <laughs> Mamy wiadro. Wiaderko. Wiaderko i to jest torebka. To nie. Dobra. Co to jest? Pomarańcza. Pomarańcza. Mamy tutaj. Wszystko brakuje, nie? Czy dalej będzie, od, od, czy się odczaruje ta zdrapka w końcu, bo no przecież koszulka, ludzie, no, no nic. Jeszcze nic w niej nie miałem, no. Chyba się nie odczaruje, kurczę, no. Termometr. Termometry.
Termometr. Co ty tam robisz? Wojcuję. Motyl. Jest motyl, tutaj jest motyl. <clears throat> No ale brakuje, brakuje cały czas i znowu chyba nic nie będzie z tego. Kostium. Tak zwany kostium. Tutaj, ale też nic nie daje. Kostium. No. I gwiazda. Hm. Czyli znowu puste. Kurczę, ludzie. Co tu się dzieje? O, Rózia, zejdź. Zobaczymy, czy puste. Czy coś nie prze... No, no nie. No niestety, nadal T C D. Nadal pusto. O ludzie, może tu coś wejdzie w końcu. Literka E. Mamy w bonusie E. Tu mamy E. To nic nam nie daje R, ale R to już raczej nie będzie, bo już widzę, żeby tu było grubo, więc wczoraj padło u mnie w kolekturze pięćset w krzyżówce właśnie i ja brałem z tej paczki, co padło te pięćset. Tylko że ja wziąłem dwunastkę chyba bodajże wczoraj, a pięćsetka była w ósemce. No niestety i hmm, ja poluję cały czas i było, było, miałem szansę i to wielką, ale niestety nie udało mi się to osiągnąć. K. Ktoś inny się cieszył. Oko, Nysa, drugie. No, no to już R nie będzie. Tu jeszcze E. Hmm, gdzie mamy K? Tutaj K. Tu mamy i O, K, Ada. To są dwa znowu. No i nic poza tym. Ha, ha, ha. Mamy K. Uj, chomiczek. Gdzieś ty tu uciekł. Rózia, nie uciekaj. Dobra, przejdź. Jeszcze mamy dwie. Literka T. Literka T. Kurczę, nie wiem, czy tam nie będzie trzecie słowo na T. Gdzieś tam myślałem właśnie o tej literce. Tu jest takt, Nysa i oko. Jest trzecia, dobrze. To właśnie tu myślałem o tym. Jest wygrana, bo jest takt, Nysa, oko.
To fajnie. Ale tu jeszcze chyba gdzieś też myślałem. Zaraz zobaczymy. T. Tu jeszcze K. Dobra. Nie, chyba tam tylko było. T. Dobra. Rózia, czekaj. Mamy trzy słowa F. F <coughs> to już raczej nic tu nie przybędzie. <coughs> Kurczę, przeziębiony, te pogody to mnie do szału doprowadzają. <coughs> Tu jest fuksja. Ale to jest drugie słowo. Fuksja. Tak, drugie. Dobra, razy jeden. W bonusie oczywiście dwieście. Mamy trzy słowa, czyli tu panie, trzy słowa. Ja nie mogę z E E, czyli trzydzieści złotych jest. Znowu coś przeoczyłem. E E. No to mamy tak, w pierwszej. Raz, dwa, trzy. Coś tu przeoczyłem. Raz, dwa, trzy. Ach, tu cztery, pięć. No tak, pięć. Kurczę, ludzie. Udo, petent, takt, nysa, oko. Pięć słów, jest trzy dyszki. Bardzo dobrze. No czyli krzyżówka nadrobiła, bo wkład to był czterdzieści, mamy trzydzieści, ale tutaj też padła dziesiątka. Ale to się nie liczy, bo to się drapie już od początku. Czyli tak, na czterdzieści mamy trzydzieści. Krzyżówka się spisała, znowu trzy dyszki. Ja to mam szczęście, że jest trzy dyszek. Non stop trzy dyszki, jak już coś padnie. Albo zwrot, albo trzy dyszki. Szkoda, że tu nie padło dwieście, no ale wa-, najważniejsze, że jest trzy dychy. Mamy w krzyżówce z numerem trzecim trzy dyszki. Desperados się nie spisał ponownie. Desperados, Paradiso, Jezu, co ja mam na ale podobne. No, Desperados już niech będzie. zero, Cash Royal zero, Linie zero, Mikołaj zero, ale krzyżówka trzy dyszki. Także cieszę się. O, ale mi tu Rózia. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Widzimy się jutro dwudziestego trzeciego i potem już tylko dwudziesty czwarty zostanie i koniec będzie zdrapmasów, ale drapać będziemy dalej. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam serdecznie i co? Do następnego. Cześć.